Dzień dobry, dzień dobry, kochane skorpiony. Z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować. To jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza i tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie wtedy przekierowanie na kalendarz, a w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Może również zdarzyć się tak, że tych wolnych godzin nie będzie, no bo po prostu dzień jest zajęty, to musicie przejść do innej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, musicie sobie ten czas po prostu przeliczyć. Ja dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, także lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. No i oczywiście osoby, które oglądają mój kanał, a jeszcze nie zasubskrybowały kanału, gorąco zachęcam, nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No zatem zobaczmy, co u Skorpiona będzie się działo w miesiącu grudniu w finansach. Skorpion, finanse. Skorpion, finanse. Grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Eee, jeśli chodzi o skorpiony, to wydaje mi się, że skorpiony będą rozważać mm, pracę na odległość, może związaną z wyjazdem, tak? I tutaj będziecie się zastanawiać. Jest dużo blokad, też blokad w takim, w głowie, w waszym umyśle, czy to wypali, czy to się uda. Z jednej strony najchętniej gdzieś byście wyjechali, ale się boicie. No, z jednej strony nie ma co się dziwić, no jest taka sytuacja, jaka jest nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Wiemy, o czym mówimy. I pewne rzeczy nie są od nas zależne, tak? I tutaj po prostu w głowie się roi pełno myśli, co to będzie. Dociągniemy. Karty podpowiadają, żebyś nie podejmował decyzji pochopnie, tak? Czyli tutaj spójrz na tą sytuację też z innej perspektywy. Przemyśl dobrze, prze-, przemyśl za i przeciw. Ale na te blokady tak jakby karty podpowiadają, żebyś się nie poddawał, że tutaj będziesz silny, silna na tyle, żeby pójść do przodu.
Tu będziecie może mieli pomoc też strzelca, tak? Bo tu jest dużo też, może to będzie osoba młodsza, która będzie tak jakby Was tutaj wspierać, pomagać i, i, i mówić o, o, o tym, żeby się nie martwić, tak? No ale dociągniemy, dociągniemy jeszcze. No właśnie, to jest coś związane ze sprawiedliwością. Może tutaj będzie chodzić o jakiś wyjazd związany z, z, słuchajcie, załatwicie wszystko, ogarniecie. Może tutaj jest załatwianie spraw urzędowych, może też komuś będziecie pomagać. Ehm, jeśli chodzi o dokumenty, po prostu tu będzie trzeba coś ogarnąć. Może nawet tej osobie będziecie pomagać, niekoniecznie to jest związane z wami. Żeby później móc gdzieś tam wspólnie wyjechać, gdzieś dalej za granicę, może gdzieś pracować, tak? W każdym razie, słuchajcie, sprawy potoczą się tak, jest słoneczko, jest pałac, jest spełnienie, tak jakby no powstajecie niczym feniks z popiołu, jak i również ta osoba, tak, która wam tutaj e, będzie pomagać albo, albo planujecie z tą osobą współpracę, tak, więc tutaj też jest mnóstwo załatwiania spraw urzędowych, ale mm, ogarniecie temat i dzięki temu tak jakby staniecie się silniejsi, będziecie już świadomi tego, y, co dalej, tak? Czyli tutaj taka, mm, to jest też y, droga taka, y, nie tylko droga, że trzeba gdzieś tam wyjechać i coś załatwić, jakieś sprawy urzędowe, ale również taka droga do wewnątrz, która Was też dotyka dosyć głęboko emocjonalnie, tak? Bo tutaj też są takie wybory, nie wiecie też, y, y, czy, czy iść w tą stronę, tu może chodzi o jakieś nawiązanie współpracy, y, załatwianie dokumentów, y, czy, czy warto, tak? Tutaj takie też y, jest zastanawianie się. U niektórych osób również może pojawić się problem ze zdrowiem, mogą, mogą być tutaj jakieś zabiegi, może długo czekacie też na, na, na to, by dostać się do szpitala w jakimś tam celu. To, to tak jakby tutaj też więcej, więcej dokumentacji, więcej spraw do załatwiania. Długo też to było zawieszone, ale słuchajcie, nie martwcie się, bo to pójdzie do przodu. To nagle jakoś tak pójdzie do przodu, tak? Może niekoniecznie od razu w grudniu, ale w grudniu dużo rzeczy załatwicie, że to później zaowocuje i zakończy się dobrze, więc nie musicie się martwić. No nie, niemniej, no jest jak jest, więc no jest, jest dużo tych blokad, tak? Ale, ale wyjdziecie z tego, wyjdziecie z tego, więc nie musicie się, drogie skorpiony, martwić. No dobra, zobaczmy, kochani, co u Was w uczuciach na miesiąc grudzień. Uczucia, grudzień dla Skorpiona, Skorpion, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, uczucia. Już patrzymy.
No również tutaj coś wiąże się z wyjazdem. Albo wy czekacie na kogoś, albo ta osoba na was czeka. Tutaj też tak jakby kogoś na siłę chcecie zatrzymać, bo z tą osobą jesteście też szczęśliwi, tak? Może też tutaj chodzi o majątek, tak? Że jakiś wspólny dorobek. I tu są trzy miecze. Coś tu jest na rzeczy, że jest ból, jest, jest rozczarowanie albo być może zaleczanie tego bólu. Zaraz dociągniemy, o co tutaj chodzi, ile będzie pozytywnych kart, ile negatywnych. Zaraz zobaczymy. Niech nam karty dopowiedzą. Dla Skorpiona na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i znowu jest takie nie wiadomo, jaką podjąć decyzję, w jakim kierunku pójść, moi kochani. No to jest chęć zbudowania z kimś rodziny, tak? Albo zatrzymanie tej rodziny, stabilizacji. Jest również podróż, tak? Jest również podróż i jest zwycięstwo. Słuchajcie, to jest pokonanie tego bólu, czyli tutaj yy, nie róbcie nic, tak? Nie róbcie nic, tu, tu tak jakby, yy, no może być trochę też manipulacji, ale słuchajcie, nowy początek, yy, zmiany, ogromne zmiany. U niektórych może pojawić się dziecko. Może być związane to też z rozczarowaniem, jeżeli nie planujecie i na początku może być ból, strach, przerażenie też również u partnera albo przerażenie, jak partner zareaguje na tą wiadomość. Również może być taka sytuacja. Niemniej tu jest nowy początek, nowe życie, nowy świat i takie no dom, tak, budowanie domu, więc tutaj być może to jest osoba z zagranicy również, tak, może być tak, że wy tutaj wyczekujecie, nie wiecie co zrobić, albo też yy, może być, a nie musi, albo może być gdzieś z innego miasta również, tak, więc tutaj też takie y, historie mogą być. U niektórych osób, które się starały od dłuższego czasu o dziecko i był kryzys w małżeństwie, słuchajcie, też może się pojawić ta dziecina upragniona, więc tutaj e, spełnienie takich marzeń, tak, więc, więc, więc fajnie, stabilnie, u niektórych nawet to może wpłynąć na to, na takie decyzje, że będą propozycje związane z zalegalizowaniem związku, tak? Ale, yy, ale to u niektórych, tak? Więc to nie będzie dotyczyło wszystkich. Więc słuchajcie, Skorpiony, macie dobre karty. No, dobry, dobry wasz, wasz czas. Yy, <laughs> zobaczmy teraz, co w energiach ogólnych i zdrowiu nam karty pokażą. Karty Lenormand, już patrzymy. Energie ogólne i zdrowie na miesiąc grudzień dla Skorpiona. Miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
No właśnie, te blokady, tak jak mówiłam wcześniej, blokady energetyczne, blokady <laughs> nie wiecie co zrobić, tak? Czyli tutaj też może warto oczyścić się energetycznie, słuchajcie. Zwróćcie uwagę też na dzieci, jeżeli je macie, a tak jak jeżeli ich nie macie od dłuższego czasu, jeżeli się staraliście, to może się to dziecko również pojawić. Jedna z najważniejszych osób w domu będzie, tak? Więc tutaj no fajnie, fajnie, słuchajcie. Więc, więc tu tak się przedstawia. Nie, niektórzy może będą wyjeżdżać w góry, tak? Bo tutaj też może być góry, może, mogą mówić o wyjeździe właśnie w góry. Yy, uważajcie na kości, na nogi, tam, żeby się gdzieś nigdzie nie poślizgnąć, też na zęby, może jakieś tam kamienie na pęcherzu, nerkach, uwaga, woreczek żółciowy, więc takie tutaj sprawy. Yy, no ale jeżeli wyjedziecie,